Ach, kolejna świetna robota, Bill. Chwila, moment. Niewidzialna farba? O, ten upiorny sprzedawca farb mnie oszukał! Ach. A, zniszczyła mi ubrania. Nie stać mnie na nowe, bo wszystkie oszczędności poszły na farbę. Mm. <laughs>
A! D -d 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 Duch!
Odkąd jestem niewidzialny, kradzież nie stanowi problemu. W końcu jestem UkrytyBill. Tu. No jasne. Drzwi nie otworzą się, bo czujnik nie widzi, że stoję przed nimi ja, UkrytyBill.
Czekaj, to nie duch! To UkrytyBill!
Strzelać między worki!
<laughs> O, moje niewidzialne jajca!
Do środka!
Ach.
O, ekstra! Zajmuję dół!
Ale zajebiście, ja biorę górę!
Da, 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 da.